Dzień dobry Państwu, nazywam się Piotr Rutkowski, reprezentuję Narodowy Instytut Onkologii. Chciałem Państwu powiedzieć kilka słów o tym, jakie pojawiły się nowe opcje terapeutyczne w leczeniu czerniaka. Po pierwsze, i to już jest wprowadzone do programu B59, to jest połączenie niwolumabu z relatlimabem, czyli nowa opcja terapeutyczna oparta o skojarzoną immunoterapię o niższej zdecydowanie toksyczności niż skojarzenie ipilimumabu z niwolumabem. To jest nowa cząsteczka relatlimab działająca na LAG-3. Jest dostępna w ramach programu lekowego B59 w pierwszej linii terapii. Jest zalecana zarówno przez polskie wytyczne, i amerykańskie NCCN. Jest to interesujący sposób leczenia o toksyczności zbliżonej do monoterapii anty-PD-1, a o około 10% wyższej skuteczności. Preferowany profil chorych na czerniaka do leczenia niwolumabem z relatlimabem obejmuje oczywiście przede wszystkim niską ekspresję PDL-1, bo to jest konieczne do oznaczenia i od razu należy oznaczać, to jest badanie immunohistochemiczne w przypadku rozsianych czerniaków, ale również czerniaki z reguły z niską masą nowotworów, osoby w gorszym stanie sprawności, z licznymi chorobami współistniejącymi, obciążeniami autoimmunologicznymi, chorych na czerniaka desmoplastycznego, niższa aktywność LDH, bez obecności mutacji BRAF i gorszym compliance. Więc to wyniki badania Relativity 047, przypominam, mediana przeżyć wolnych od progresji wynosiła 10,2 miesiące versus 4,2 miesiące dla monoterapii anty-PD-1. Drugie leczenie, które jest w Polsce w pełni dostępne, to jest leczenie adiuwantowe. Nie mamy leczenia w drugim stopniu zaawansowania 2B, 2C. Tam są zarejestrowane dwa leki, pembrolizumab i nivolumab. To też jest nowa sytuacja, ale niestety nadal niedostępna. Za to w tej chwili myślę, że powinniśmy niedługo mieć dostęp do leczenia przedoperacyjnego. To dotyczy tylko klinicznych przerzutów, ale skojarzenie niższych dawek ipilimumabu z nivolumabem dwa cykle przedoperacyjnie u 60% chorych na przerzutowego klinicznego czerniaka, czyli z palpacyjnymi przerzutami do węzłów chłonnych plus ewentualnie przerzuty in transit resekcyjne, zapewnia całkowitą lub prawie całkowitą odpowiedź patomorfologiczną u 60% chorych i chorzy właściwie nie wymagają już dalszego leczenia. To jest bardzo duży postęp terapii. To, co jeszcze weszło do leczenia przerzutowego czerniaka, to jest nowa terapia w przerzutowym czerniaku gałki ocznej, tebentafusp. Tebentafusp jest bispecyficznym receptorem łączącym przy obecności antygenu HLA 0201 komórkę czerniaka z antygenem GP100 i limfocyt. Dzięki temu występuje istotne wydłużenie przeżyć i ponad 25% chorych z przerzutowym czerniakiem przeżywa 3 lata, czerniakiem gałki ocznej, czerniak naczyniówki, głównie przerzuty do wątroby. To jest bardzo duży postęp w ostatnim czasie i tak naprawdę programy lekowe, które mamy w tej chwili dostępne, zapewniają bardzo elastyczne i bardzo nowoczesne leczenie chorych na czerniaki w 35 ośrodkach, które Państwo realizują. Bardzo dziękuję.